Hej ludziska, witam Was gorąco w moim filmie po tygodniowej nieobecności. Byłam po prostu się wakacjować w Boszkowie, złapałam trochę kolorków. Nie wiem, czy to będzie widać w aparacie, ale jestem już dosyć mocno opalona, szczególnie biorąc pod uwagę, że jest początek czerwca, a czasami jestem tak opalona pod koniec wakacji. Więc myślę, że niedługo będziemy się zabierać za testowanie tych takich ciemniejszych podkładów, które po prostu byłyby dla mnie za ciemne tydzień temu. Więc dzisiaj będzie projekt denko, dlatego że no, się troszkę spóźniłam, dlatego że byłam na wyjeździe, a potem wróciłam i po prostu nie chciało mi się tego nagrywać i ogarniać. Więc e, dzisiaj troszkę opóźniony projekt denko o kilka dni. Ale dobra, mam nadzieję, że obejrzycie z przyjemnością. E, produktów jest tak średnio. Są tutaj takie produkty, których zazwyczaj u mnie nie ma w denku, na przykład maseczki albo jakieś takie inne dziwne rzeczy. Zacznę może od olejków do ciała, dlatego że olejków do ciała ostatnio używałam po prostu do nawilżania skóry zamiast balsamu. Jakoś tak polubiłam tę konsystencję i jakoś tak, nie wiem, mam wrażenie, że troszkę szybciej się to nakłada niż zwykły balsam i jest po prostu dla mnie to przyjemniejsze. Tutaj mam właśnie dwa olejki do ciała. Pierwszy z nich to jest Świąteczna Kraina Przyjemności od Shiny Boxa, czyli po prostu olejek Mokosh, który był wydany na edycję Shiny Boxa grudniową, taką świąteczną, pomarańcza i cynamon. Fajny olejek, chociaż według mnie troszkę za drogi, bo oczywiście wyceniony na sześćdziesiąt pięć złotych, tak jak ogólnie te olejki Mokosh. Jak dla mnie to jest troszkę za dużo. Może są to olejki dobrej jakości, ale jednak no, cena jest troszeczkę za wysoka, żeby to kupować. Olejek fajny, pachniał trochę jak delicje, takie pomarańczowe, znaczy trochę, bardzo pachniał jak delicje pomarańczowe. Fajnie nawilżał skórę. Używałam go mm, po prostu do nawilżania ciała, do nawilżania włosów jako olejowanie i też sobie go dodałam pod koniec już po prostu jak mi się znudził, do kąpieli po prostu, żeby sobie tak nawilżyć skórę w kąpieli. I drugi olejek to jest Khadi, Khadi różowy lotos. Tutaj jak widać zmienili opakowania, jest teraz taka pompeczka i ogólnie jest to o wiele wygodniejsze niż było. Niestety się tutaj takie złote napisy ścierają, co według mnie jest takie średnie, bo jednak jak Wam pokazuję to w denku, to chciałabym, żeby po prostu było widać, co ja Wam pokazuję. No ale trudno. Olejek z różowym lotosem jest przeznaczony do skóry mieszanej i tłustej. Używałam go do nawilżania głównie ciała, ale też czasami twarzy, do włosów go nie używałam. I on ogólnie się tak dosyć szybko wchłania, jest takim olejkiem, powiedziałabym, że półsuchym, dlatego że nie jest taki bardzo, bardzo tłusty. I jeżeli nie lubicie takich bardzo tłustych konsystencji, to myślę, że można go spróbować, dlatego że tak jak mówię, on się dosyć szybko wchłania i nie zostawia takiej bardzo tłustej powłoki. Na początku jest oczywiście bardziej tłusto, ale to dosyć szybko się wchłania i do twarzy się też nadaje. Nawet wiem, że niektórzy używają tych olejków po prostu na dzień pod makijaż i też sobie chwalą. Dosyć droga sprawa, chociaż tańsza niż Mokosh, bo tu jest sto mililitrów i kosztuje czterdzieści jeden czterdzieści dwa złote. Ja te olejki lubię, mam jeszcze w zapasie różany i różany pewnie też niedługo zacznę używać. Kolejny olejek, który wygrzebałam, to jest Alterra i to jest ten taki z granatem do twarzy. To jest olejek do twarzy. No niestety jakoś się super nie polubiliśmy, zużyłam jakoś połowę Połowę zużyłam normalnie na twarz i nie, nie widziałam jakichś rewelacyjnych rezultatów. Jakoś tak ani nawilżenie nie było mocne, ani jakieś odżywienie. Nie zauważyłam właśnie, żeby ten olejek jakoś super u mnie działał, więc już połowę wykorzystałam do peelingu do ciała, który sobie robiłam sama. Więc ja raczej tego nie polecam, to jest tanie, kosztuje chyba około dziewięć złotych, tak przynajmniej mi się wydaje, że ja kupowałam. No jest całkiem wydajne, ale czy jakoś powalająco działa, to moim zdaniem nie. Kolejna rzecz to jest żel pod prysznic Dove, to jest ten Gentle Exfoliating i to jest taki, on ma takie niby granulki, które mają peelingować skórę, ale tak naprawdę są tak drobne, że właściwie ich nie czuć na skórze, natomiast zapach jest boski, <laughs> bardzo, bardzo go lubię. To jest zapach taki super czysty, super czysty, świeży, trochę praniowy, bardzo mi się podoba. Jak ja ogólnie nie jestem jakąś zwolenniczką zapachów takich praniowych, tak ten mi się bardzo podoba, bo jest taki odświeżający i właściwie na każdą porę roku będzie pasował. No oczywiście jest kremowy, nie wysusza skóry, więc ja mogę polecić, bo ten żel naprawdę polubiłam i być może do niego w przyszłości wrócę. A teraz Wam pokażę taki wielki, wielki bubel i to jest Alverde i to jest łagodna emulsja oczyszczająca do twarzy, do skóry wrażliwej. I ogólnie jest to rzeczywiście bardzo łagodna emulsja do oczyszczania, ale ona właściwie nie oczyszcza. No po prostu to jest masakra. Pisałam o tym na blogu. Jak dla mnie to jest po prostu tragedia, dlatego że jest to produkt bardzo, bardzo gęsty. On w ogóle nie ma w sobie żadnej substancji, która miałaby myć nam twarz, więc nie wiem, czym on ma właściwie oczyszczać. Na drugim miejscu ma już olej słonecznikowy i ogólnie to jest tak gęste i tłuste, że jak się myje tym twarz, to potem jak zmyjecie to wodą, to nadal czujecie, że macie na sobie taką wielką, lepką warstwę brudu, bo nie można powiedzieć, że to jest olejek czy cokolwiek, tylko to jest po prostu brud. I jak się przemyje po tym twarz tonikiem czy czymkolwiek, to ogólnie wszystkie zanieczyszczenia są cały czas na tej twarzy. Więc jak dla mnie to jest tragedia, nie kupujcie tego. Ja kupiłam sobie ten produkt, dlatego że myślałam, że to będzie fajna alternatywa dla tych takich właśnie innych emulsji kremowych do mycia twarzy, typu jak była z Alverde ta z nagietkiem, czy tam z Alterry z różą. To to nie jest to. To jest po prostu do bani, więc tego po prostu nie kupujcie. Kolejnie Marion, zabieg złuszczający do stóp, czyli po prostu skarpetki złuszczające. Kupiłam je sobie w Biedronce za chyba siedem złotych, czy coś takiego, bardzo tanie były. I żałuję, że kupiłam tylko jedne, dlatego że rzeczywiście fajnie działają. Po około sześciu dniach zaczęły mi się stopy łuszczyć i mi się tam łuszczyły, nie wiem, przez dwa trzy dni, tak nie jakoś super długo. Ogólnie efekt całkiem niezły, chociaż ja mam strasznie oporne stopy, jeżeli o to chodzi, dlatego chciałabym sobie zrobić drugi raz jeszcze, albo nawet i trzeci <laughs> ten zabieg, żeby po prostu troszkę te stopy dobić, że tak powiem, żeby to wszystko mi z nich zeszło. Więc szkoda, że kupiłam jedne, ale są całkiem ok. No i co jest w nich takiego innego, dziwnego, to, że po prostu tutaj mamy same skarpetki i mamy osobno płyn w saszetkach i trzeba sobie po prostu w, z tych saszetek do z tych skarpetek ten płyn wlać. No ale to nie jest jakieś wielkie utrudnienie, no po prostu troszkę jest tańsze i ja bym po prostu wolała sobie kupić takie za siedem złotych niż za dwadzieścia złotych jakiś taki zabieg, który wiecie, już jest gotowy.
I kolejna rzecz to jest L'biotica maska dotleniająca, taka w tkaninie. Powiem Wam, że jakoś tak nie zauważyłam jakiegoś super działania. Jakoś ogólnie mam wrażenie, że te maski u mnie tak średnio działają, dlatego że ja mam skórę tłustą i oczywiście ja potrzebuję nawilżenia, ale ona po prostu jest lepka i jak dla mnie każdy ten płyn, co jest w takich właśnie maseczkach w płacie, jest dla mnie dosyć lepki i mi to jest po prostu nieprzyjemnie na twarzy, no co poradzę. Tam nawilżyła nawet, efekt był całkiem przyjemny, ale ten efekt lepkości, no po prostu ja nie znoszę tego efektu. Aloesowy tonik bezalkoholowy z Hean. Wzięłam go połowę, zużyłam połowę, wylałam do wanny, dlatego że to jest tonik, za który zapłaciłam złotówkę przy zakupach na sklepie właśnie Hean. I po prostu stwierdziłam, że mam dużo innych toników, które po prostu mają lepsze składy, które będą bardziej fajne dla mojej skóry, więc stwierdziłam, że po prostu jest mi niepotrzebny, a ja miałam połówkę, więc wiecie, do kąpieli zawsze jest tak. Zawsze wrzucę do kąpieli, jak nie mam co zrobić. I coś, co miałam Wam pokazać miesiąc temu, ale mi się nie udało, bo mi się to zagubiło. To jest Tołpa Dermoface rosacal i to jest łagodzący krem wzmacniający. Mówiłam Wam o tym w kremie w produktach, których nie warto kupować, dlatego że jest to dosyć średni krem. Zobaczcie po prostu, ile mi zostało po około pół roku używania. Po prostu pół kremu mi zostało po pół roku używania, kiedy krem jest ważny trzy miesiące od otwarcia. No jakoś jak jeszcze się nie zepsuł do, do końca, że tak powiem, jeszcze była ta data na zgrzewie, to jeszcze go używałam i nic mi się złego nie działo, ale ogólnie jest dosyć lepki na twarzy, jakoś super efektów nie daje, więc ja ogólnie ten odradzam, polecam bardziej ten krem na noc, dlatego że ten na dzień to mi się do końca nie podobał. I ostatnia rzecz, jaką tutaj mam, to jest naturalny olej makadamia ze sklepu Zrób Sobie Krem. Ja go kupiłam, żeby zrobić Wojtkowi olej do brody i mi pół zostało, to wykorzystałam po prostu do mojego peelingu do ciała. No i ogólnie był całkiem ok, chociaż tak naprawdę użyłam go chyba z dwa razy tak solo, jakoś nie zauważyłam przez ten czas większych rezultatów. No tak średnio mi się podobał, ten zapach taki troszkę orzeszkowy, no taki może być. Jeżeli chodzi e, jako taki dodatek do jakiś, może być, kosztował sześć złotych, więc niewiele. E, dobra, i to jest cały denko, jak widzicie, dosyć krótkie w tym miesiącu, ale oczywiście tradycji musi stać się zadość i muszę Wam podsumować miesiąc. Dziękuję za uwagę, oczywiście napiszcie mi, co sądzicie o tych produktach, jeżeli miałyście. No i, no i co? Do kolejnego filmu. Pa, pa!